No, ja to sobie zawsze właśnie przy otwartych drzwiach odpalałem. Ona nie była dużo cofana, nie?
Teraz nie była cofana.
<laughs> Jeszcze ci zgasasz z wrażenia.
Obraziła się.
No chyba.
Właśnie nawet jak sprawdzałem teraz na IHS-ce, to 170 tysięcy miała, 170 300 normalnie.
No. I dzięki temu taka fajna zwarta jest, nie?
No. A teraz ma 173 275. 3000 zrobiłem.
No i to dużo jej nie dojdzie, nie?
Nie, no wiesz, że ona tak jeździ. Jeździ sobie kiedy chce. Kiedy jej się zachce.
No i tak to, proszę Państwa, jest. Zastanawialiśmy się, o co tu chodzi, że nimi się tak fajnie jeździ, ale tu ewidentnie chodzi o zestrojenie zawieszenia. No mnie ten samochód po prostu uspokaja. Tutaj jakby jechał sam.
I mnie tak samo.
Nie trzeba tutaj się jakoś spinać, no.
I mnie tak samo, no. Nie trzeba w ogóle ten. Po prostu przyjemność jest go prowadzić.
No.
No.
Słuchać. Dotykać. <laughs> I tak dalej.
Prawie jak z kobietą.
No. <laughs> Przecież to jest ona, nie?
No co?
Tak. <laughs>
Tak, tak. Nawet powiem Ci, że te dźwięki, te kierunkowskazów czy czegoś, to są takie prawdziwe i takie delikatne, spokojne, że da się tego słuchać, nie?
Takie prawdziwe. Nie ma tych klików takich, nie? No.
Nie jak w innych samochodach. No.
Miodzio i wyciszenie. Widzisz, no rozmawialiśmy o tym, gdzieś tam wyczytałem, że te słupki i tam jakieś tutaj te wykończenia były obijane jakąś pianką dodatkowo, żeby jeszcze to wygłuszenie poprawić. No i udało się. I rozmawialiśmy też, proszę Państwa, że skoro E39 jest takie zarąbiste, to E38 jest jeszcze fajniejsze.
No.
Kolega Karol nawet miał E38. Radosław. Co on wiózł? Tego Nimbusa chyba.
Tak, ten motor taki.
No.
Jak się zacząłem przyglądać, jeździ trochę tych E39 teraz po Przysusze, ale głównie są przedliftowe.
Jeździ, no.
Tak zauważyłem. Ale jest ich trochę. Ostatni czas na zakup ładnej. Tak moim zdaniem. W Przysusze to jest nawet gość, znaczy chyba jak rodzina. Oni sprzedają z żuka warzywa. Widziałeś takiego zielonego? Cały czas ten żuk jest, widziałem. Jakieś parę dni temu jeszcze stał.
Nie widziałem, nie.
Ty tego może z okna nawet widzisz. Tego żuka.
Możliwe, no. Ale nie, nigdy nie zwróciłem uwagi na to.
Taki zielony. No i moja przygoda z E39 się kończy, proszę Państwa, dzisiaj.
Ale to tylko dzisiaj, Pawełku.
To tylko dzisiaj, właśnie, w sumie tak, to ona trwa, <laughs> można powiedzieć.
No to ona będzie trwała nieraz. Myślę, że nieraz jeszcze się pojawi i zaskoczy.
Pojawi na kanale na pewno, no. A ona ma jakiś tam tą opcję z telewizorem, czy nie?
Opcję z telewizorem.
No, bo na tych małych to już pamiętam, że nawet była ta opcja. Ciekawe, czy tu by się jakiegoś dekodera nie dołożyło. Żeby tu jeszcze telewizja była, wiesz?
Nie, poczekaj, to tu, nie, tutaj jest ten.
Ciekawe. Trzeba by jakiegoś... O właśnie, może Państwo oglądający może nam doradzą. Co tu trzeba zrobić, żeby...
Nie, ja nie. W ogóle nie ten, nie sprawdzałem nigdy tego. Ale tak, przecież jak właśnie, jak miałem tą z tym małym, to tam była opcja z telewizorem.
Nawet te małe już miały telewizję, no.
Normalnie telewizję można było oglądać.
No.
I ciekawy jestem.
No dobra, to się widzimy za jakiś czas, nie? Ale tutaj to chętnie... O, patrz!
Jest TV.
No, tylko ciekawe, czego jej tutaj brakuje.
Poczekaj. O. Do strojenia.
Ale jaja.
Widzisz?
Programy 21. Autostro tu, tak. Szuka jakby. Tylko ja nie mam tej antenki z tyłu.
Aha, no coś tu widać, próbuję, ale ja się na tym nie znam kompletnie.
Anteny nie ma u góry.
Powinna być, tak? No widzisz.
I może być przez to, że ten.
A mam nadzieję, że ktoś w komentarzu napisze,
Mhm.
co tu trzeba robić. A może dojedziesz do domu i już TVN będzie, nie?
Ale tak, coś <laughs>
Zobacz, coś tam próbuję łapać.
próbuję.
Dobra, widzimy się później, nie?
Tak, no.
Uszanowanie i bardzo dziękuję za użyczenie wozu. Narka.
Polecam się. No.
<laughs> Do zobaczenia.
Narka.
Narka, ciao.